No halo, dzień dobry, witam serdecznie, kochani, matko jedyna. Co tu się dzieje? W ogóle wiecie, o czym zapomniałam? Że w piątek, sobota, niedzielę nie streamuję. I chciałam się wam pochwalić w ogóle, że zapisałam się na pierwsze lekcje jazdy na motocyklu i że jutro, czwartek, piątek będę jeździć, ale jednak będę musiała w piątek odwołać, bo wyjeżdżam o 6. Ała, no i właśnie jeszcze a propos jednej rzeczy chciałam wam... O, nie mam jak usiąść! Muszę siedzieć prosto, kurwa. Bo jest jedna kwestia. Nie wiem jak, nie mam pojęcia, w którym punkcie dnia, ale naciągnęłam sobie jeden z głównych mięśni z tyłu uda i poprosiłam Kubę, żeby przed streamem mi rozmasował ten mięsień i jest gorzej. No, powiem wam, że nie wiem, ile wysiedzę po prostu. Szczerze, nie mam pojęcia, ile wysiedzę z tą nogą, bo naprawdę mnie boli, nie? I to do tego punktu, że ja się schylać ani kucać nie mogę. Najchętniej to bym leżała po prostu, tak totalnie szczerze wam powiem, nie? Nie będę was okłamywać, po prostu bym leżała. Ale no co, no chciałam troszeczkę się pobawić z wami, tak? Chciałam się troszeczkę haha pośmiać. Zobaczymy, jak to będzie. I nie, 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 przepraszam, bo jestem teraz zajęta. Boże jedyny. Tata Kuby przyszedł do mnie i powiedział, że lis dalej lata za oknem i czy chciałabym zobaczyć? <laughs> Och. Co ja bym chciała? Czekaj, bo ja chciałam powiedzieć, kontynuując tylko o tym face revealu. Jeżeli ktoś by mi wpłacił te 5 baniek, to ja normalnie bym zaczęła streamować po prostu z kamerką, nie? Ja naprawdę mówię tylko i wyłącznie, że ja używam tego modelu ze względu na to, że krępuje mnie myśl, że ktoś mógłby podejść do mnie na ulicy i powiedzieć: o mega, to ty trashmousey, mogę zdjęcie? A ja wyglądam jak jebany menel, bo wyszłam tylko po jabłka na przykład, nie? Wiecie, o co chodzi? O to chodzi. Jak mnie ta dupa boli, Boże, nie wiem, oszaleję! No bo naciągnęłam sobie jeden z głównych mięśni z tyłu uda i on idzie mi aż pod pośladek i tak mnie boli. I nie było tak źle jeszcze, póki Kuba mi tego nie rozmasował, mimo że go poprosiłam, ale nie wiedziałam, że będzie gorzej. I teraz mnie nawet siedzenie boli. No ten miesiąc jest sobie połączony. No właśnie, ja wiem, bo jakby moja mama kiedyś była masażystką i ja przez to bardzo, bardzo zorientowana jestem, jeżeli chodzi o jak to się nazywa? O rozkład mięśni w ogóle na ciele. Ja zawsze pokazuję Kubie, gdzie co idzie, jak i tak dalej. No i musiałam mu pokazać, jak ten mięsień idzie, że właśnie od kolana aż pod pośladek. On mówi do mnie: iu, ty coś takiego masz? <laughs> No ale, no rozmasował mi to, ale tak mnie boli teraz. Chociaż powiem wam, że na przykład raz jak nie spodziewałam się, że mięsień, który jest w karku... W karku? No tak, w karku.
To będzie mi podchodzić aż pod czaszkę i da się to rozmasować pod czaszką, nie? To było dla mnie duże zaskoczenie, że da się rozmasować mięsień, który jest de facto już schowany pod czaszką. To było dla mnie naprawdę giga soccer, nie? Bo ja zawsze myślałam, że ramię mnie boli, a to był cały kark i razem z czaszką. No, to było dla mnie duże zaskoczenie. Nie będę kłamać. Nie wiem, dla mnie hitboxy Ireli oraz Kayle to jest pomyłka. Że coś takiego mnie chyta. Czemu Soraka jest na topie? Wytłumaczcie mi to. Co się za tym kryje? Dlaczego? Dlaczego dzielimy golda? Kiedy ja powinnam cały gold dostać? Czemu ona jest ze mną na linii? Co się dzieje w tym jebanym brązie? Wytłumaczcie mi to. Can you go away? Możesz?
Turret plating will fall soon. Ally has been slain.
Czemu? Czemu w ogóle taka sytuacja miała miejsce? Że Soraka została zabita na topie? No, ble. Dobra, idę na tego Udyra. No idę na, idę, no idę, no.
Shut down. Your turret has been destroyed.
No!
Double kill.
Ja bym wyszedł po tym kanonie. Zrobiłam double killa, to za to mnie nie pochwalicie, ale po kanonie?
Ally has been slain.
Ale po kanonie to byście wyszli. O, czemu tak? Czemu tak? Co to? Skąd oni się tam wzięli?
You have slain an enemy.
O! <laughs> Okej, dobra. No. Dawaj, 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 co? Co? O, tak ci kopnę. Na ryj. Dawaj, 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 no. Coś jeszcze? O, nie chciałaś tego zrobić, nie chciałaś tego zrobić, nie chciałaś.
Dominating.
Coś jeszcze! Koki skurwysyny. Mysza spokojnie. No bo, ale skurwysyny mnie prowokują, rozumiecie, o co chodzi? Patrzcie, jak się boją, widzicie? Czują respekt.
Ale jak napięcie się obrócił! <laughs> O kurde. Irona jeszcze dzisiaj wbije? No z takimi teamkami to szczerze, no widzę to. Totalnie szczerze widzę. Czemu to ten stoi kurwa na jednym hicie? To mnie tak męczy, że ta wieża stoi na jednym hicie, no. Dobra, wyjebane mam. Idę.
An ally has been slain. Enemy double kill.
No i tak długo przeżyłam.
An enemy is legendary.
Kończcie to. Bo kurwa mamy Kajsę na bocie. Nie, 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 nie. Nie, nie, FF.
A summoner has disconnected.
Za dużo siedzisz na nich, powinnaś zejść na topa lub bota farmić, bo tak, tylko że problem jest taki, że ja miałam, jako jedyna miałam damage w tym i jako jedyna mogłam zengage'ować walkę i jako jedyna byłam tankiem. Wiesz, o co chodzi? A oni by wzięli Barona w tym czasie za free? No nie wiem. I tak źle, i tak niedobrze moim zdaniem. Next będzie lepszy? Oby. O, miałam Irelio zagrać. Myślicie, że Irelia odda? Myślicie, że Irelia odda w moich rękach? Myślicie? Myślicie, że Irelia odda? Myślę, że tak. Myślę, że to jest zajebisty pomysł, żebym zagrała Irelią. Ty, no ale generalnie mi się wydaje, że to tak. Ja mam skina EG Irelia. No prawie jak OG, to tak jakbym prawie starą Irelią grała, nie? Tak mi się wydaje. Na moją logikę to działa. Ej, hot take. Elementalist Lux to jest gówno skin strasznie. Dobry pomysł, gówniane wykonanie. Nie no, co ty gadasz? Fuj, mi się nie podoba. Jest brzydki. Bo ma 10 lat? Myślisz, że to jest ten case? No ale wszyscy się nie... Nie, nawet nie o to chodzi, że on brzydko wygląda, tylko wszyscy się nimi zachwycają. Po prostu, że jest śliczny, najładniejszy, do Lux i tak dalej. Wiesz, o co mi chodzi? O to mi chodzi. Nick Waj?
I must make it count.
Co z tą Waj? Koneser kobiet. Hejka, jestem kobietą. W jakich kategoriach oceniasz kobiety? Ej, dobra, ale tak totalnie szczerze.
They thought they could tame our...
Ty, bo może ja nie pamiętam, jak działała Irelia.
30 seconds until minions spawn.
Q to jest dash do jakiegoś seks. Q to jest dash po prostu, jak zabiję, to mi się odnawia. W to jest takie mieczyki dookoła mnie i co one robią dokładnie, bo nie pamiętam już w sumie. A, okej, dobra, tam nie ruszam się, czy tam nie, że nie się nie ruszam, tylko po prostu nie mogę nic uderzać ani nic i potem wyrzucam takie, o, wiecie, o co chodzi. No, E to jest ten stun.
Of course I can fight. I grew up with four siblings.
Erki chyba najbardziej nie rozumiem tej nowej.
The only masters of our fate.
Obczaj sobie pasywkę. O, no, pasywkę mogę sobie obczaić bez kitu. Trzy melosy mają loa, robisz kuku i potem 4 Q w enemy. Nastakowana pasywa. Aha, czyli pasywy się stakuje, dobra.
First blood.
Co robi pasywa? Wytłumaczcie mi, proszę. 4 prostokąty.
Pod HP. Okej. <laughs> I co one robią? Bije mocniej? Bonus attack speed i DM? Co to kurwa znaczy DM? Mówcie do mnie po polsku.
My brother
O kurwa, właśnie chciałam go zaatakować, ty! <laughs> Ale mi się przyfarciło. Jak masz 4, bijesz więcej i masz większy attack speed. Ale jak się stakuje? Czekajcie, Irelia gains stack for 6 seconds for when she hits an enemy with an ability. Okej, dobra. Okej, wszystko rozumiem. Dobra.
P. Ki.
Okej, wszystko rozumiem.
June.
Ale ona ma kurwa cleara, naprawdę. I ten hitbox na E to jest coś, czym po prostu ja jestem tak zakochana. Muzyczka w grze nie jest do wyjebania. To znaczy, muzyka może być do wyjebania, jak chcecie bardzo. O Jezus Maria, ale się cicho zrobiło. Nie, sorry, oszaleję, jeżeli nie będzie muzyki w grze.
Live.
Ej, czy ja dymam tego? Bo ja się trochę boję tego Dariusa. A pytanie, czy ja dymam tu?
Double kill. An ally has been slain. An enemy has been slain.
No nie jestem pewna, tak szczerze.
Spirit.
Jak zagrasz dobrze, to tak, jak zagrasz źle, to nie. Okej, dobra, no i wszystko jasne. Dzięki, dzięki za poradę. Ładny flash poszedł na topie. Dzięki, to moja specjalność. Darius kontruje Irelię? Dobra, potem zobaczymy, jak to będzie wyglądać. On jest w tym krzaku.
An ocean separates us for good reason.
What the fuck? Jak to? Przepraszam, tu miałam myszkę! Wiesz, co to zasięg Arquel? A, w ten sposób. No ale bez przesady, bez przesady.
Give them an inch, they'll take a cannon.
Bez przesady. Masy, jak już będziesz miała botka, to będzie po grze, bo będziesz miała full build. Okej, dobra. No spokojnie sobie farmię, botka kupię i po grze, nie? Co ten Fiddlesticks robi, wytłumaczcie mi. Co on wymyśla, kurwa? Co za czary tu robi? A ty jesteś, kurwa, głupi tym Fiddlesticksem, przecież to było widać, że cię kurwa Dobra, wiesz co?
And the whole world will move. Ally has been slain.
Pal gumę, gościu, 0,4 kurwa kręcisz, się na chuju. Polecam ci Irelkę fajna do solo carry. No właśnie taka całkiem luźna jest, ale nie wiem, jak mi się będzie nią grać w lejcie, bo na razie póki co to się jakby żadnych fajerwerek tutaj nie ma.
But Oma said,
No bo nie chcę podchodzić do tego Dariusa też, nie? Po botku rozpierdzielasz? Wierzę. Co ten... Wytłumaczcie mi, co ten Fiddlesticks robi? To mnie najbardziej ciekawi, bo...
Zelos told the worst jokes.
Padaczki dostanę zaraz, ty. On flashnął, żeby mnie zabić.
Ours is the land of magic, and that is worth dying for.
Ja pierdzielę, ten Fear tak mnie uratował! Jezus! Nie no, bez przesady, no nie jest tak, że ja dostaję jakieś gigantyczne wciry, po prostu się boję tego Dariusa, ale czy ja dostaję wciry od niego? Nie, no nie powiedziałabym. Ale kurwa szczerze, jak pies tego topa, naprawdę. No oddasz to Toreta i kolejnego oddasz, hech? Nieprawda. Nieprawda, kłamstwo. Coś czuję, że jest na mnie zasadzka.
Stay ready, and there is no need to get ready.
Jezu, kolejna! Z psem na plecach. Dwa. Jeden. Ale co oni robią? Frustracja zżera mnie od środka, rozumiecie? Och, proszę zostaw mnie. Dobra, nic nie zrobiłam. Zrobiłam kurwa gameplay, fajnie stoję. Nic nie zrobiłam w tym teamfighcie. Co najwyżej robiłam zastraszak. Wow, nie wiem, jak myśmy to, powiedzmy, wygrali? Tak, wygraliśmy to. Wow, nie mam pojęcia. Nie wiem, jak to się stało. Przegrywaliśmy pół gry. Wow. Ta, ale nie zagram więcej Irelią. Dobra, nie zagram, nie zagram. Ale za to pójdę sik. O, ale mnie boli to udo, o kurde! Zostaw mnie, pasie. Śmierdzący.
An enemy has been slain.
Dobrze, Stachurski. Nie, nie, spokojnie, spokojnie. Typ mnie kurwa spinguje, bo się wyjebałam. Ty wiesz, że gramy kurwa po tej samej stronie? Czy nie? Zostaw mnie, no! Ale typ sfleszuje, no! <laughs> O co tu chodzi? Jaki on jest horny na mnie!
An ally has been slain.
No i co? Już nie jesteś taki kurwa kozak.
Jebać cię. Jestem po prostu lepsza. Co ja wam mogę powiedzieć, no? Taka prawda, taka prawda, no. Nie da się ukryć. Mausi, jaki jest przepis na dobry związek oprócz wzajemności, szczerości i zaufaniu? No, moim zdaniem to najpierw trzeba być pewnym, że jest to twój najlepszy przyjaciel i jesteś w stanie przeżyć z nim resztę życia po prostu. Musicie w pełnej świadomości mieć to, że to jest osoba, z którą spędzicie każdą chwilę całej reszty swojego życia. I czy jesteście w stanie znieść tego człowieka? Czy dobrze wam się będzie spędzać czas z tym człowiekiem? Wiecie, o co chodzi? Na tym to polega. Ja w życiu znałem w sumie tylko jedną taką kobietę na maks dwie, na 38 innych. No tak to wygląda, no. Trzeba znaleźć sobie taką, wiesz, specjalną osobę, no bo z byle kim to nie ma co spędzać resztę życia, no. Kurwa! Jaka to jest... Wyjeb w coś zaraz, naprawdę. Jaka to jest cipeczka, taka kurwa rozklapiocha bym powiedziała. Ja pierdolę, no kurwa z psem na plecach, no. O co tu chodzi? Czemu ja nie mam takiego... Czemu kurwa mój jungler nie idzie do mnie trzeci raz? Dobra, GG, go next. Się nie będę pierdolić. Zagramy nexcika, pójdę spać. Bo jutro o 10 mam jazdy na motocykl. Jakbyście nie wiedzieli. Tak, ja w ogóle się obudziłam dzisiaj z taką wielką chęcią zagrania w ogóle Eko na midzie, więc stwierdziłam, więc tak, zagramy sobie Eko na midzie, jak mi wylosuje Eko. O kurwa! Ty, bota mi wylosowało. No to Tristana. W takim razie. Dobra, popatrzycie, jak ja zajebiście sobie radzę na Tristance. Zobaczycie, zobaczycie, kochani. O kurwa! Takiego skina do Ewelinki to jeszcze nie widziałam. Damn! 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 Wygląda jak z JoJo. Boski penetrator? Gdzie ty to kurwa masz? Gdzie to jest? Bożeż w mordę. Ale serce? No serce całkiem duże. Czekajcie, chcę zobaczyć tego skina. Ładniusi jest, nie? Muszę się jakoś odkuć, kurwa, bo naprawdę nie mam zamiaru nikomu w tym momencie pomagać, nie?
An enemy has been slain.
O, kurwa, właśnie się zaczęłam zastanawiać! Czemu ja dostałam?
Turret plating will fall soon. Enemy rampage.
Ja pierdolę. Czemu? Czemu tak się dzieje?
Czemu mam 0-3 Lux? 1-3 kurwa Evelynn, no nie no.
Your turret has been destroyed.
Litości. Aha.
An enemy is legendary.
W miałaś reset?
An enemy has been slain.
A. No dobra, no co? Nie zauważyłam, trudno. Ja pierdolę, no nie wiem, kurwa! Przepraszam, już się nie irytuję.
An enemy has been slain.
Padaczki dostanę. O! Jest!
Down.
Czemu? Czemu? A myśmy nie wzięli tego barona? Oni wzięli? Genialni jesteście. Thanks for the baron. Co się kurwa stało?
Enemy killing spree.
Aha.
Shut down.
No okej.
You have slain an enemy.
Jeżeli my to wygramy, zesram się ze śmiechu, tak szczerze, nie? Szczerze. Czemu ja to zrobiłam? Jaki był plan?
Has been slain. Killing spree.
Boże.
Enemy double kill.
O Boże. No GG.
Killing spree.
Nie, to wow, okej, to moja wina.
An ally has been slain.
No nie jestem good in the head.
Aced.
Boli mnie noga. Siku mi się chce. Ach,
Defeat.
nikomu się kurwa nie należy. Dobra, kochani, będziemy kończyć w takim razie. Dziękuję wam pięknie za dzisiaj. O Boże, ale mi się siku chce, oszaleję. Dziękuję wam pięknie. Było super. Ale ta noga to po prostu jest tragedia, więc no, przepraszam, że tak krótko dzisiaj. Widzimy się jutro o 19, jak zwykle. Opowiem wam, jak poszła mi moja pierwsza jazda na motocyklu, o ile w ogóle usiądę. Dziękuję wam pięknie za wszystkie donajciki, dziękuję wam pięknie za followki, dziękuję wam pięknie za subiki, było super. Dziękuję wam pięknie za spędzenie ze mną czasu przede wszystkim. Życzę wam pięknej nocy i widzimy się jutro o 19. Pa, pa!